Чтобы расшевелить нашу героиню и найти сокровенную
I guarantee everybody.
Красивая песня, мне понравилась.
jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy. Ja teraz się znajduję w Benderach. Tu jest taki, takie święto przed Nowym Rokiem. Na przykład ja teraz jestem z turystem, który jest ze Stanów. No i po prostu on jest zdziwiony tym wszystkim, że, że tu takie się dzieje. No patrzcie na to na przykład.
Подняли вверх правую ручку.
Видео снимаю.
А теперь подняли и левую ручку тоже.
A? И куда его?
Отлично, помахали нам ручками.
Себе!
И повторяйте за нами движение. Ручки к пяткам.
Осторожно! Mi się wydaje, że to jest właśnie niebezpieczne, ale to jest talent po prostu, że talent, żeby po prostu tak robić. Właśnie tylko przyjechałem z Tyraspolu, a w Tyraspolu te, tego już nie ma. I tu ludzie więcej się bawią w tych benderach niż w samym Tyraspolu. Więc e, nie wiem, czy to jest związane z tym, że to się znajduje bliżej niż Mołdawia i tu jest więcej takiej mołdawskiej krwi w ludziach, tak? Ale nie będę nudził swojego gościa, bo <laughs> mam nadzieję, że on nie myśli, że jestem złym przewodnikiem, że tu teraz mają stoję z sobą z kamerą w jakimś tam języku, który on nie rozumie.
Хо-хо-хо! А теперь погружаемся с аквалангом в море. Плывем брасом! Громче аплодисменты!
Этой зимой, белой январской вьюгой нам удалось лучше узнать друг друга в красном мешке. Были подарки детям, я собрала и себе.
Прошлой зимой белую и пушистой встретил тебя, сразу решил жениться, все говорят, что я тебе.
Ale <laughs> wszyscy się bawią dobrze, jak widzicie, ale no taki um, nie za dużo młodzieży tutaj jest, albo um, ludzie starsi, starsi, albo dzieci, bo
Из отечественных мультфильмов. Друзья, Машу и Медведя! Хотите? Встречаем Машу и Медведя! Принесет.
A, kurwa, sorry, przepraszam. Raz, raz, tak. Aha. Fryzura jest na najlepszym stanie. Przepraszam. A więc jesteśmy tutaj na Wigilii. No i jesteśmy pod wrażeniem, bo też zauważyłem taką różnicę tutaj. Będę, będę starał się być takim na serio, naprawdę, że z-, zauważyłem różnicę między prawosławiem i a katolicyzmem, bo ja nigdy nie byłem, nie, nie jestem z rodzicy prawosławnych i nigdy nie byłem, tak nie chodziłem do, do prawosławnej cerkwi, a teraz y, ja jestem związany z turyzmem, więc chodzę i widzę tam służbę. Jest taka różnica, że na przykład e, książ albo pop u nas w prawosławiu to jest taki człowiek, którego po prostu ludzi z audytorii, no jest taki dystans, tak? A tutaj między księżem i książem? Książ?
Nie ma różnicy.
Księżem i ludźmi nie ma po prostu takiego, takiego wielkiego dystansu. Na przykład a ksiądz, jak to wszystko się skończyło, wyszedł ze sceny i podziękował nas, on powiedział nam dzień do-, dobry wieczór. No i mieliśmy taką krótką rozmowę i nie tylko my.
Dobry wieczór, a wesołych świąt i wszystkiego najlepszego. Согласна, что очень большую разницу я заметила между православием и православной церковью и католической. Я была очень удивлена, то, что здесь очень много людей а, исповедуют э, католицизм и вообще то, что это очень такой светлый праздник.
Niesamowity dla mnie, bo nie wiedziałem nawet, że u nas jest tyle katolików, a, albo może nie tyle katolików, po prostu to jest jedyna cerkiew, jedyny kościół tutaj, dlatego jest tak. Więc no są, są, Oczywiście, że jest różnica. Jeżeli, jeżeli nie byłoby różnicy, to po prostu tego, tego się nie różniło, tak? Po prostu to byłaby jedna cała, cała religia. Ciekawe i trochę zaskakujące dla mnie, bo nie myślałem, że u nas tako, coś takiego jest.
Скажите мне, в одну кастрюлю кидать сколько? Мама! Две, одну. Да, вот надо рыбу последнюю, будет двенадцатое блюдо. У нас одна, сколько, скоро будут вареники с картошкой.
Постоите, послушайте Игоря. Игорь вам расскажет, что такое Вигилия.
Teraz chcę krótko powiedzieć, co to jest Wigilia. Będę mówić po, po rosyjsku, bo tak, żeby...
Dlatego, żeby wszyscy zrozumieli.
Да. Tak, Wigilia to jest znany polski, znane polskie święto, tak? Polski праздник. Он является таким больше праздником домашним, да? В домашней атмосфере.
И сегодня мы тоже предлагаем вам ответить, отметить Рождество в польских традициях, так как это делали раньше, да?
Więc naprawdę to jest niesamowite, jak daleko może zajść polska kultura. Um, no nie do pomyślenia mnie gdzieś tam było, kiedy pojechałem po raz pierwszy do Polski, że a coś takiego było tu u mnie u samego w domu, że po prostu ludzie będą szanować polską kulturę. O, jak Roman został fanem Polski, to nikt mi po prostu nie, roz, nie rozumiał tutaj i nie było takich ludzi, którzy też są fanami, fanami Polski. Jednak na przykład zauważyliście ludzie po, po służbie w, w kościele przychodzili tam i robili sobie zdjęcie, bo to jest po prostu nie jest częścią naszej kultury. Dla niektórych ludzi to jest po prostu coś nowego. Właśnie to jest Natalia, która otworzyła ten centrum, jeżeli jeszcze nie powiedziałem o tym. Więc ee, i wszyscy na przykład uczą się tutaj jeszcze piosenki, i później, później będą śpiewali.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z świata mocy. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matki Jego.
Brawo!
Niektórzy piją kwinta, koniak. Niektórzy piją wino, domowe wino. Ale niektórzy piją bimber. Właśnie w tym przypadku ja piję bimber. W tym polskim centrum nawet takie zabawki są co z ortografią. No uczą się, uczą się wszyscy ten, tego polskiego języka. No czasami tak e, czucią, że można powiedzieć, że ktoś po prostu coś powie po polsku i, i, no i wszyscy przyłączają się do polskiego. Może mi się uda tego, tego nagrać.
Кто? А кто? Alina! Сто лет, сто лет, nie żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, nie żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, nie żyje, żyje nam.
Ura!
Da, już dawno nie rozmawiali z rodziną, która mieszka w Białopodlaskie, mieszka moja ciocia, siostra mojej mamy. Moja mama ma osiemdziesiąt jeden rok, a jej siostra dziewięćdziesiąt jeden i ona mieszka w Białopodlaskie i ze swojej rodziną, z córką, z mężem córki, z wnuczką, z prawnuczką razem wszyscy mieszkają. Dzisiaj taki szczęśliwi wszyscy, że telefonowali, rozmawiali. Ona mówi, że już nie, nie czuje pod sobą nóg, chodzi z takimi, to po rosyjsku mówią chodunki, a ona taka колясочка, ja nie wiem jak, jak po polsku. I, i ona też była, ciocia była też taka szczęśliwa, że rozmawiała z nami, że w taki праздник, w takie święto my smogli porozmawiać i pozdrowić, друг, pogratulować. Lera. Lera, siostra jednej dziewczynki, która lubi mojego syna.
A, a kogo, kogo lubi Lera?
To sekret, my nie wiem.
Э, Не, я, я люблю Романа.
Nie, nie wiadomo.
Już?
To będzie, to będzie moje intro na vlogi, tak?
Я не снимать, я не снимать.
Super.
Okej, dobra. Mówiłaś, mówiłaś, że jest, byłaś w Warszawie, tak? Rozmawiasz po polsku?
To tym latem tak, oczywiście.
Dobrze, dobrze, świetnie. Jak ci Polska się podobała?
O, bardzo spodobała, podobała? Podobała.
Nie.
O, jestem z Tyraspolu. Nazywam się Anastazja Kasym. O, uwiel- uwielbiam polską kulturę. Tak?
I drogi, i polskie drogi.
Tak. Все, можно я пойду?
Jaka jest przyszłość twoja? To będziesz gdzie mieszkała?
W przyszłości chciałabym żyć w Polsce.
Nie tutaj.
Okej. Świetnie.
Nazywam się Paula, e, mi e, osiemnaście lat, ja rozmawiam po polsku, uczyła się polskiej w szkole.
Aha, a narodziłaś się w Tyraspolu?
Nie, nie w Tyraspolu, ja narodziła się w Naddniestrzu, tylko w Kamieńskim rejonie, Swoboda Raszków.
Ty, ty jesteś akurat z tego, z tego regionu, który kiedyś był, był Polską, tak?
tak, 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 Był Polską kiedyś. No to, to było się dużo, I, tak.
To było dużo, dużo, dużo czasu temu, tak? A masz, masz jakieś polskie korzenie z tych czasów, Tak?
tak, tak? Mam, mam. E, Mój e, tato, on e, jest jeszcze z tych...
Z, z tych regi regionów, tych czasów.
regionów, Tak, tak, z tych czasów jeszcze on ma.
Aha. A czy myślisz, że czy będziesz mieszkała tutaj w Naddniestrzu, albo może...
Nie, nie, ja by pojechała już do Polski jeszcze trzy lat temu była taka możliwość pojechać do Polski, tam się nauczyć się, tylko nie, nie chcę. Chcę tutaj się za wszystko zakończyć.
Tak, Aha, skończyć najpierw tutaj, a później pojechać do Polski.
tak, tak, a Potem pojechać do Polski. No Tak, tylko matka została się tutaj, a tato, brat i siostra tam już pracują.
Aha. Aha. A okej. To ja bym nawet nie tracił czas tutaj. Nie, może czekasz na dokumenty, tak?
Nie, jest wszystko.
Wszystko jest.
Wszystko jest.
To jutro po prostu pokupuj sobie bilety na pociąg.
Nie, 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 nie. Jeszcze trzeba... E, Dyplom, da.
Dyplom.
Dyplom, który nie jest, nie jest uznany w Polsce.
No, no,
Ale no tak, tak.
Opyt.
Da.
Tak, tak. Doświadczenia, tak, no, no.
Tak, tak.
A w których miastach byłaś?
W Krakowie, w Przemyślu, um, Krzyżowice byli? Ja nie pamiętam jeszcze.
A to pojechałeś od tego towarzystwa, tak?
Tak, tak, tak.
Pewnie. Mhm.
E, jeszcze moja ciocia tam e, żyje e, w Polsce e, już e, lat dwadzieścia.
Mhm. Jeszcze, jeszcze jedno. Czy zaskoczyło ciebie coś w Polsce tak, że e, po prostu coś takiego, że jest taka wielka różnica między Naddniestrzem a Polską, kiedy byłaś tam?
E, ludzie. E, bardzo mi podoba, jak, jak ludzie stają się do, do wszystkich e, nas. E, tak, oni очень, очень <laughs> bardzo otwarte sercem.
Bardzo.
Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywy. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Ja lubię Romana.